Witam w Altab Akademii. Z poziomu aplikacji SPUMA mamy możliwość umieszczania komentarzy bezpośrednio na dokumencie. Stanowią one opis faktury i są widoczne dla wszystkich uprawnionych użytkowników. Dzięki komentarzom zaoszczędzamy czas, który musielibyśmy poświęcić na wykonanie telefonu lub wysłanie informacji drogą mailową. Ponadto wszystkie informacje dotyczące danego dokumentu, w moim przypadku faktury, są widoczne w jednym miejscu. Komentarze są swoistą formą komunikatora. Mamy możliwość odpowiedzi na te istniejące już, jak i również możliwość dodawania nowych. Jak w SPUMIE dodajemy komentarze? W panelu po prawej stronie wybieramy ikonę Pokaż, ukryj, dodaj komentarz. Plusem dodajemy komentarz. Skomentuj, a następnie publikuj zmiany. Nasz komentarz pojawił się na fakturze. Gdy chcemy odpowiedzieć na istniejący już komentarz, klikamy w komentarz. W polu tekstowym wpisujemy tekst i jak poprzednio komentujemy i publikujemy zmiany. Dodane komentarze mogą być widoczne. Mamy również możliwość ukrycia ich lub zminimalizowania. Dzięki komentarzom księgowość otrzymuje informację, jak w jasny i rzetelny sposób powinna rozliczyć fakturę. Ponadto komentarze możemy dodawać na każdym poziomie autoryzacji faktury. Tak więc zachęcam Państwa do zapoznania się z tematem komentarzy, jak i również do obejrzenia kolejnych nowinek Altab Akademii.